Anita, jak to jest z tym e, niewychowaniem dzieci z autyzmem? E, jest sytuacja, plac zabaw. E, jest to dziecko z mamą i nagle po prostu zaczyna tą mamę wyzywać, mówi jej, że jest głupia, że śmierdzi, że coś tam. E, dlaczego ono w ogóle tak się zachowuje? Tak jest niegrzeczne, gburowate i niewychowane.
No właśnie, to jest to, co widzisz, nie zawsze jest tym, co widzisz. Beatko, wyobraź sobie, że jesteś ze swoim dzieckiem na takim placu zabaw, widzisz tą mamę, która jest już tysiące razy w takich reakcjach była. Dziecko z autyzmem, które nie potrafi, jest przebodźcowane i nie potrafi sobie przefiltrować bodźców, nie potrafi zwerbalizować, wyrazić swojej potrzeby, czyli powiedzieć na przykład, że chce siku, y, że chce pożyczyć łopatki, nie potrafi tego powiedzieć.
Ale ono nie czuje, że rani na przykład swoim zachowaniem mamę?
I to jest wymiennie. Nie czuje. Nie czuje, ponieważ ma zaburzenia w zakresie relacji społecznych, wypowiadania się i jeżeli nie było nauczone, a jest w sytuacji, a może nie być, bo mama nie zawsze wie, to musimy przy cztero-pięciu latku, musimy, czy przy trzylatku, musimy wiedzieć, że mama nie wie wszystkiego i ona się dopiero uczy.
Mhm. Mhm.
Jest jej bardzo przykro, kiedy nagle zbieramy swoje zabawki, uciekamy ze swoimi dziećmi.
Mhm.
Więc
A może to jest tak, że to dziecko się zachowuje się jak mama, która też mówiła, bo, bo zwracała się jak do psa, mówiła stój, zatrzymaj się, cicho. E, przecież to jest tresura.
to są konkretne informacje. Ten mózg, który do tego dziecka, do którego dociera tyle bodźców, słyszy tylko to, co mówi ta mama. Te krótkie polecenia.
Mhm.
Nie dziwmy się, to nie tresura, to konkretne polecenia.
Czyli tak miało być.
Tak miało być.